Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, samorząd to wspólnota mieszkańców. Lider samorządowy powinien być blisko ludzi. Tu nie ma miejsca na dyktaturę. Na dyktaturę Janusza Kubickiego. Czas posprzątać po tym, co się złego wydarzyło przez te wszystkie lata. Bardzo blisko ludzi w Zielonej Górze jest właśnie Marcin Pabierowski. Dwie kadencje radnym. Doskonale zna sprawy mieszkańców naszego miasta i znakomicie, celnie punktuje wszystkie błędy Janusza Kubickiego. Poza tym jest charyzmatyczny i odważny. To właśnie Marcin Pabierowski stanął przy mnie odważnie jako ekspert, gdy mieliśmy straszny pożar odpadów niebezpiecznych w Przylepie. Nie każdego było na to stać. Ta sprawa wymaga jeszcze wielkiej troski gospodarza miasta. Dlatego z całego serca rekomenduję najlepszego kandydata wśród nas na stanowisko prezydenta Zielonej Góry, Marcina Pabierowskiego.
Dziękuję bardzo.